Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie zagramy na Anarchii G G i też oczywiście wbijajcie na mojej koleżanki kanał Hela the Warrior. Co tam, Hela?
No. No siemanko widzowie, Anto- e, tego mojego kolegę pomyliłam się. E, nie wiem. <laughs> Dobra, siemanko. Po prostu.
Dobra Hela, co tam dzisiaj robimy? Oczywiście, że gramy na Unblocku, nie?
E, przecież widzowie te, od tego nie wiedzą.
Ja im powiedziałem.
Ja... A, dobra. Teraz mówię do swoich widzów.
No. Dobra, mam taki set, widzowie.
Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy sobie e, grać na One Blocku z moją potencją, z moim teksturpakiem.
Siema, siema.
Dobrze. A i jeszcze z mo moim kolegą, mistrzem.
I z kolegą.
Polecam jego kanał. Sub...
Wpiszcie Minecraft mistrz, mistrz Skygen, to się wyświetli.
No tak, tak. Tak, tak. Trochę tutaj porobiłam. I, ma i mam sto tysięcy widzowie. Dzisiaj będziemy sobie YouTube'a ściągać mapkę. <laughs> Nie no, nie, żartuję.
<laughs> Nie. My dzisiaj z Heleną, ja będę pomagać Helenie ogólnie y, robić y, różne mechanizmy, bo y, ona ma trochę s, troszeczkę słabszą wyspę ode mnie, więc jej pomogę, jak robić na przykład jakieś, y, no wiecie. Y,
Okej, ja miałam, ja miałam, ja miałam aż je, je, jed, jeden, jeden, jeden tysięcy i cztery centy na wyspie, ale sobie wpłaciłam do mojej, do, do mojej kasy.
ja też, no. Ja też sobie tak wpłaciłem. Kurde, ta maszyna się tak popsuła, że nie da chyba jej się naprawić. No dobra, da się. Na pewno.
No dobra, to widzowie sobie coś sprzedamy.
No, to widzowie możecie już nam tutaj oczywiście, yy, znaczy nie widzowie, tylko yy, Helena.
Wystaw.
Może Hela już może wbijać na oczywiście moją wyspę. To ja wszystko tam pokażę, jak to mniej więcej wygląda.
Chwileczkę, tylko coś sprzedam.
Jasne, Helenko.
<laughs> za, za, za sto tysięcy wystawiam kilofy zenchantowane, diamentowe. Dobra.
Eee, ale to jest całkiem dobra cena. To tak jak na Anarchii G G na S M P, to no to to za dziesięć, to, to by było takie dziesięć tysięcy. Ach, spadłem. No Hela, co tam? Cieszysz się, że dzisiaj możesz...
Tak, tepa się do Minecraft Mech.
A! A! Halo.
Tepajcie się na nie, jego wyspę. Wystarczy wpisać izbę. Na moją też możecie. To Hela Warrior.
Tylko...
Taki jest mój nick. Czy ja właśnie się... Żelazne. Dobra. Co ja w ogóle wyrabiam?
Jajco.
Chłopie, nie przeklinaj na nagraniach, bo, bo rodzice im będą kazać, żeby nie. A twój kanał jest przystosowany dla dzieci?
A, a co? No, ale przez to nie można robić dzwonów.
Co?
No, nie, nie można y, w ogóle y, dawać y, dzwonków. Można subskrypcję, ale dzwonki nie. Dzwoneczki. Na przykład subskrypcję można, ale dzwoneczków nie. Przynajmniej tak mi tata powiedział.
Zobaczę sobie. Ja sobie zobaczę. Bo trzeba zasubskrybować.
Kurde, ta maszyna jest jakaś taka, że się wszystko skitrało.
No wyłączono. Wyłączono dzwoneczki.
No.
No dobra, no to gdzie ty jesteś? Chłopie, ja spadłam. A nie, nie spadłam.
Aha.
<laughs> Plądowujam, nie, nie spadłam. Ale ja jestem szybki się.
No.
Szybko czy spadłam. Widzowie, można się po kaktusach zbie- wspinać, ale wtedy sobie zbroję niszczycie.
A po co im to mówisz?
Ja nie wiem.
Aha.
A wi- widzicie, widzowie, ja mam hardcora.
Jak hardcora?
Pokażę ci.
Jakiego hardcora? Hela.
Pokażę ci.
No to udostępnij. Ciekawy widzowie.
Ej, czekaj, nagranie mi się zes...
Hela.
Co?
Ty masz takiego moda chyba.
Ale ja nie wiem, co się stało.
Ej, na, nagranie się zepsuło. <laughs> Co tu się odwala?
Dobra, to jeszcze raz. Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy sobie kręcić. Przepraszam widzowie e, mistrza, e, bo, bo, bo moje nagranie się no trochę się zepsuło i no.
Skitrało, no.
No. No wiecie. No dobra, no to ja będę na tym.
Ja na razie to naprawiam, naprawiam mechanizm, który się tak skitrał, że nie da go się w ogóle naprawić.
O!
Patrz, Hela! Co tu się wydarzyło? Ech! Ups, spadłem.
Wiesz, że mogę budować na twojej wyspie?
No wiem, ale tego nie rób.
Pa, pa, pa.
No wiem, ale tego nie rób.
Okej. Mój blok ziemi.
Świetnie! Całe się zepsuło, cały mechanizm. Patrz! Najlepszy mechanizm na świecie! Się właśnie zepsuł.
Źrebak. Co?
Ech. Dobra, to jest jakieś głupie.
Źrebaczek.
To jest kasino. Tak nazwałem.
Kasino? O, ale, ale siebie kasino.
Kasino, kas, kasyno.
O, kasino, ała. Spadłam na kaktusy. Wynik sto. Miałam wynik sto. Miałam wynik sto.
Dobra, zobaczymy, jak kolejna maszyna się sk- mocno skitrała. E, oczywiście przez to się tak robi, bo jest przeciążony serwer. To nie moja wina. Oczywiście.
Yy. O! Świetnie, ścina. Wow, jak szybko bambusy lecą. Widzowie, tutaj mm, y, możecie zobaczyć, patrzcie. Tutaj schodzimy. Co to za dźwięki?
Ja za czas robię.
Patrzcie. No, magi- a wiesz, co daje magiczna latarnia? Że na przykład ma się buraki, jak się je zetnie, to automatycznie wyrastają nowe i wtedy są yy, wy, wyrośnięte. Ej, widzowie, patrzcie, ile ja mam tu bambusów!
A ja mam, a ja mam spawner krów.
No. Widzowie też możecie pisać, co za taką kasę kupić.
Chłopie, że są włączone.
Bo ja nie wiem. Co?
Widzowie, komentarze są wyłączone, nie możecie pisać.
A. I też wam pokażę, widzowie, co y, sprzedałem, nie, jeszcze nie sprzedałem, ale wystawiłem na rynku. osiem zupek na dwie godziny za osiem milionów. Oczywiście to są z eventu. O nie, nie, nie. Tutaj chyba nawet gościu źle to napisał, rzadkiej skrzyni. A, Hela, patrzysz, y, ulepszenia. Hela.
Jeju, ja...
No ja ulepszyłem te spawnery, bo mnie denerwowało.
A ja, a ja nie mogę, bo...
No bo nie masz za dużo, no bo nie masz tyle kas, kasy. Dobra, Hela, ja idę na twoją wyspę, bo chciałbym...
A masz kilo z jedwabnym dotykiem?
Mam.
Mogę? Po, pożyczysz?
Dobra. Ja właśnie też i musiałam kupić enchant za pięćdziesiąt tysięcy.
A mnie nie stać nadal. E, dobra, zobaczę sobie na rynku. Czy ktoś kupi to za... za ej, za dziesięć tysięcy? Nie, trzeba to, to skasować. Musi być za sto tysięcy.
Siema, Hela.
Siema.
Ja bo coś to ona się nazywa Hela.
Chłopie, czemu zdradzasz moje imię?
Przecież i tak się nazywasz Hela the Warrior. E, daj mi kopa, daj mi kopa to...
Twoje, i tak zwolniam twoje imię.
Daj mi kopa, bo ja chcę tutaj.
Czy, a.
Ja ci zapłaciłem przecież. Dawaj mi kopa.
Ej, nie, musisz zapłacić.
Ale ja ci wcześniej zapłaciłem. I przeszłem, i, i w ogóle nie przeszłem, ja tylko jeden raz to. Hela.
Ej.
Mam jeszcze dziewięć razy.
Nie, czekaj, nie, nie mamy się tutaj bawić, chodź. No.
A co tam jest?
To da, no to, no.
Przecież to jest parkour, chłopie.
A co jest na końcu?
No tak. E, papier. Musisz mi go przynieść i ja ci dam dwa tysiące.
Dobra, to mnie wpuszczaj.
Ale najpierw mi daj e, kilo z synktaczem.
Dobra, i teraz daj mi kopa.
Dobra.
Aha, już pisałaś?
Czekaj, usunąć gracza z Czekaj, czekaj. I... Co? Imię,
Już? O.
A imię, a imię mojego kolegi to znaczy
Yy, ja, no dobra.
Antek. I tak nie znacie jego nazwiska, więc nie.
Ups! Ja przez przypadek spadłem.
Chłopie.
Ja nawet nie skoczyłem. Czaisz to? A spadłem. To jest jakiś totalny scam.
Spam. Jaki spam?
Scam!
Ta jasne. Mówi się spam.
Pyk, pyk. Serio? A nie scam?
Nie.
Nie? Hela, oddaj mi kilof.
Czekaj.
Dobra, spadłem.
Jeszcze nie skończyłam. Co ty tak... Ups.
Dobra, jedę do Heli jeszcze raz. I...
Jeszcze zaraz szansę. Ej, ale... A, a zrobisz podpis na mojej wyspie, chcesz?
Dobra. Widziałem, jak ktoś ma podpisy youtuberów. A!
No.
Spadłem znowu. Jeszcze mi pięć. Jeszcze pięć mam.
Okej.
Ja nie wiem, jak ja mogłem spaść na takim łatwym... Aha! Halo! Proszę się odsunąć. Ja nie wiem, jak ja mogłem spaść na takim łatwym klocku. A!
Czekaj, teraz się buduję tam na górę, bo nie chcę. Bo widzowie nie mogę mieć tutaj te, tego.
O, przeszedłem! Tylko nie mogę otworzyć skrzyni. Hela! Pomocy!
A, ty nie możesz otworzyć skrzynki, no tak, czekaj, już idę. Czekaj.
A wiesz, że Hela, to się totalnie nie opłacało. Ja ci zapłacałem pięć tysięcy, a ty mi dasz dwa tysiące.
No... To leć tam. A, czekaj, znaczy miałam ci dać elytrę.
Ale po co? Jak ja mam elytrę?
Daj sobie.
A wiesz o tym, że ja tak naprawdę na twojej... Ja mam elytrę, ale na twojej wyspie nie mogę jej używać jakimś cudem.
Ale to sprzedać.
Sprzedać, ale ona jest tania, ja nie chcę. Hela, daj mi otworzyć skrzynię. Dobra! Będzie ci co? Coś? To, że ja te, że się zdenerwowałam z tymi zupkami i je, je sprzedam za sześć milionów, bo mi nie schodzą. Wystaw osiem za sześć milionów. sześć, zero, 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 zero.
Ej, ale co robisz?
Sprzedaj zupkę.
Dobra, widzowie, teraz sobie wystawimy kilof mojego kolegi. Nie, on żartuje.
Co? Hela, ale daj mi otworzyć skrzynię. Dobra, co tu jest napisane? We, weź ze skrzynki papier i zrób podpis twój. Jak podpiszesz, to mi daj. No to mi daj ten papier.
Okej.
A Hela, ty mi też podpisz się. Wiecie, podpis za podpis. W ogóle ty ode mnie wzięłaś ten podpis. Minecraft Mech
A teraz oddawaj mi Konrada.
Mistyrzy. Proszę.
Dobra, to teraz jeden.
A teraz poproszę, teraz poproszę kolejną kartkę. Bo, je, bo ja, znaczy, yy, no wiesz, żebyś ty podpisała się. Też jako Hela the Warrior yy, i swój kanał.
Ej, ale ty ściągasz te podpisy.
Ale ja przecież, Hela, yy, na początku ci powiedziałem, jak się robi podpis.
No, ale chodzi o to coś innego.
A o co chodzi niby?
No, że żeby po...
Żeby co?
No, dałam ci dwa tysiące. Dobra, żeby po prostu miała cię na wyspie, chodź.
A. A mi das?
E, tak.
Hela spadła. Bidulek. Postaram się zamieścić takiego chomiczka na trendach.
Teraz ja tylko jestem na twojej wyspie.
Takiego chomiczka na trendach postaram się zamieścić.
A teraz chodź za mną.
Jasne.
Fajna farma kaktusów całkiem. Co to jest? Y, Gagrati. Co? Y, Minecraft Mistrz. Y, ja to przeczytam, Hela, bo mi tutaj... Y, daj pan grosza. Najlepszy gracz, jakiego... Jakiego... Nie wiem, bo mi zasłabie. Ja muszę napisać syby.
Jakiego spotkałam.
Jakiego spotkałam. No znowu wpiszę syby. Okej. Hela. Daj mi mu... Daj... Y, dobra, Hela. Mm.
Okej, masz najgorszy podpis na świecie. Bo ściągasz.
Hela, no!
Ściągasz, tak, bo
Ale ja wymyśl... Hela, no! Nie bądź ta.
ty tylko powiedziałaś, że da się podpisywać. Ale musisz mieć wszystko, co ja.
No dobra, ale... No nie, bo na przykład ja nie mam na przykład spawneru takiego. No nie mam wszystkiego takiego jak ty.
Nie, bo na przykład wiedziałeś może o tym, że jak na, na moim serwerze Aternos musiałeś mieć e, też skrzynki.
No bo chciałem mieć.
No bo ja, bo zobaczyłeś, że ja mam.
No a czemu nie mogę mieć? Hela. Potem na przykład ja mam specjalną zbroję, a ty nie na Aternosie. Nie mam wszystkiego idealnego jak ty. Dobra, Hela, koniec kłótni. Po prostu przestań mnie obrażać tym, że jestem najgorszy. Najgorszym podpisem na świecie.
Nie. Tylko po prostu podpisałam ci się na mięsie.
A.
Zgniłym.
A. No wiesz, ja widziałem jak y, y, w ogóle ktoś podpisał.
I tyle.
Y, y, ktoś miał nick, to jest mój podpis i było coś takiego. Czaj, y, to jest mój podpis i napisał Dexy.
No tak, wiem.
I ktoś miał nick, nick, y, to jest mój podpis.
No tak, to jest sexy.
No nie, bo chodzi o to, że y, nie Dexy to napisał, tylko ktoś miał na, y, nick miał, y, to jest mój podpis. I, napi- y, i y, on, y, i na początku wiesz, y, pokazuje ci, ci się, y, jaki gracz to stworzył, a potem dopiero, y, wiesz, y, nazwa tego podpisu. Wiesz, o co chodzi.
A wiesz, że to wszystko się nagrało?
Dobra. No wiem. No i?
Wstyd.
Ale,
Dla, dla mnie to wstyd po prostu.
ale co się nagrało u ciebie?
No ta kłótnia.
Kuchnia?
Kłótnia!
A. Ale Hela, przecież ty powiedziałeś, że to jest żart. To przecież to nie jest wstyd, jak to był taki żarcik.
A nie, mięcho.
Ale Hela, to był taki żarcik. Przecież sama powiedziałaś.
Nie, powiedziałam, że, że mię, mięso to najgorszy po, podpis. Patrz, uzbrojony mały zombie.
O ty!
Pa, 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 pa.
To Hela, daj mi inny podpis.
Nie.
Czemu?
E, bo to jest podpis.
<laughs> Ale zgniłe mięso.
No i co z tego? Przecież to liczy się podpis. Ty nie ogarniasz?
No tak, ale powiedziałaś, że to jest naj, najgorszy podpis na świecie.
Ta, jasne. To się liczy podpis, nie, nie co. Po prostu podpisałam coś.
No, a, kumam. Przez chwilę nie skumałem. Hela, a czemu tu masz brak bambusów?
Nie wiem.
A, może...
No bo ktoś sobie kupił?
Może ścięłaś.
Nie.
No tutaj. Albo ci po prostu nie wystarczyło. Do zrobienia.
Ty? Nie, bo, bo wszystko wzięłam z tego.
A, ale chodzi, że...
A to nie jest sklep.
Ale nie chodzi o sklep, tylko po prostu, że tutaj nie są posadzone bambusy.
No, bo przypadkiem mi się tak zrobiło.
A. Siema, krowo.
Siema stroko boko.
Dobra, Hela, pomogę ci z, y, y, zrobić y, farmę, ok?
Okej.
Na początku mu...
Czy może tutaj?
Y, gdzie? Na, y, zaczekaj, a, to już do ciebie schodzę. A! Aha, <laughs> widziałaś to?
Widziałam.
Ale ze mnie.
Ej, kup trawę, trawę.
Ale do bambusów nie trzeba trawy.
Co z tego, ja chcę mieć trawę.
Aha. Ale trawa jest droższa. A ja nie chcę wydawać bez...
I tak już kupiłam dwa staki. A wiesz, dlaczego mam taką zieloną wyspę?
Dlaczego?
Bo wydawałam na trawę.
No. Nie dziwię się. To Hela, ja ci powiem, najbardziej opłacalna jest farma bambusów. To akurat wiem.
No okej, no to ja chcę mieć farmę, bo...
Y, no to na początku musisz to y, zrobić y, zejście na dół. Dlatego, żeby to zrobić jakoś na dole, bo bambusy, y, wiesz, y, ba, ba, no.
A, rosną więcej.
Y, no i najlepiej też będzie taka automatyczna. Y, to ja ci zrobię automatic.
Okej, tylko zetnę to.
Dobra. To zetnij. Tutaj masz jeszcze.
To możesz trochę rozbudowywać teren i ten gnojek będzie nam teraz.
Dobra. S y, k, l, e, p. A chcesz mieć dużą farmę? Czy, czy normalną?
No taką jak ty.
A.
No taką, żeby dużo zarabiała.
No. No to taką mniej więcej dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Będzie całkiem git. Nie będzie jakaś za duża, ale nie będzie za mała.
Okej.
To na początku na dół, y, chcesz tutaj mieć, czy jeszcze na dole?
Czekaj. Czekaj, zaraz wrócę do ciebie, nie idź nigdzie.
Dobra.
Ja tylko coś wezmę ze skrzyni.
No dobra. Och.
Gdzie to?
Ja na chwilę idę na wyspę, ok?
Okej.
Swoją. Wyspa, enter. Mm. Mm, teraz ja chcę... Y, czemu to są bambusy? What? A, pewnie odkładałem. Dobra, ty tyle nakopałeś, aż ty tyle aż. Y, co ty chyba wyprawiasz? Y, dobra, ja potrzebuję...
Widzowie, to tak kończymy ten odcinek.
Serio? Ty już skończysz?
Właściwie to nie wrzucę tego na YouTube.
To po co to nagrywałaś?
Nie wiem. Bo myślałam, że będzie lepiej.
A.
W ogóle do widzów nie mówiłam.
Y, skrzynia... Mm. Dobra, dobra. Y, ja potrzebuję... Hela, y, a, masz całkiem mały exp, szkoda. Bo ja bym chciał naprawić takie budki i sprzedać je anarchiczne. Buty. Zobaczymy ile, y, y, za ile trzeba expa. Bo tutaj na bloku się mega, wiesz, zdobywa expa. Y, tak, no. Rzadko. Ej, a można zrobić butelki z expem. Y, red, y, c, y, nie, y, p, r, o, profile, profile i teraz trzeba receptury, receptury, y, przepisy górnicze, bu, trzeba butelkę i dużo lazurytu, dobra.
Ty nagrywasz?
Tak. Y, dużo ra...
Zuly, razury, no wiecie. Trzeba butelki też.
No i co teraz?
Yy, yy, zaczekaj. A, zrobiłeś taki dół, nie? Schodzisz. Yy, a, ale chodzi, że na sam dół. Yy, tutaj tą wodą, co wylałaś.
No tak.
Ale nie zeszłaś jeszcze. No to zabuduj sobie to.
A przyjdziesz?
Yy, nie, ja ci będę tutaj mówić, bo ja szukam... Mm, o, tutaj mamy dużo szkła. No,
Ale ja nie wiem, jak robić.
yy, zejdź na sam dół po prostu, to ci dalej powiem. Jak już zejdziesz, to powiedz mi.
Ale ja nie wiem, czy to jest dobrze zbudowane.
Yy, spokojnie, jest dobrze zbudowane, ja to widzę przez prezentację.
To nie jest za małe?
Yy, nie. Okej, tyle. I teraz postaw tu ziemię.
Czekaj.
No, wejdź na nią.
Czekaj.
Dobra, to zaczekam. Mm.
O nie, nie zdążyłam zrobić water platform. No i teraz jestem.
No jesteś, to teraz po prostu rób taką wyspę.
Okej.
Na bambusy. Jaką chcesz. Jaki mamy mieć wymiar, to, to po prostu ty decydujesz, jaki ma mieć wymiar.
Największy.
No, no to sobie zrób. Pyk. Ja to oczywiście robię butelki z expem.
Ej, a mogę się na chwilę do ciebie tepnąć?
Dobra, ja jakby coś, to jestem zaję- zajęty robieniem butelek z expem, bo da się.
Jak się robi butelki z expem?
Trzeba odblokować, y, y, trzeba trochę pokopać i receptury górnicze sobie zrobić. Y, trzeba po prostu by...
A wiesz, że widziałam gracza, który się nazywa Doritos?
Doritos? Ciekawe, co to za gracz. Pewnie jakiś debyn. Prze...
Jakiś Steve'ek bez niczego.
Y, jak ty to... Ej, czemu mi... Jak ja rzucam w siebie butelkami z expem, to mi nie działa. A bo moja zbroja to wciąga. Bo ja mam naprawę.
No, zbroja to może wciągać.
Ja mam naprawę, tylko na budkach nie mam. To ja kupię sobie naprawę. Widzowie, widzicie. Kupię naprawę, a zaraz sprzedam te budki. Świetnie. Yy, naprawę za czterdzieści, za siedemnaście tysięcy. Dobra cena.
A wiesz, za ile wystawiłam elytrę?
Za ile?
osiemset sześćdziesiąt milionów.
O! Sprzedało mi się, mam teraz sześć milionów!
O!
Ale Hela to ci się elytra nigdy nie sprzeda. Bo najlepszy ma, gracz ma jakieś pięć, pięć miliardów. Ale niestety nie mam na miniona, Jezus Maria. Kurde blade. Sklep. Dobra, Hela, ja ci powiem, y, jak można osiągnąć takie pieniądze. Y, na początku, wiesz, taka podstawowa farma, potem to trzeba rozrosnąć bardzo. Elytrę możesz za jakiś milion sprzedać, albo dwa. To mi się wydaje, że będzie opłacalne. Nawet całkiem.
Ale jak ja mam zrobić to milion?
Y, wystaw. Y, nie, znaczy nie. Mm, mm, no ta, znaczy, a za ile chcesz sprzedać?
E, za, za na przykład jeden milion.
Dobra, to teraz, y, y, teraz y, musisz usunąć to pięć. O, jeden, ok. Teraz zero. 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 Yy, zaczekaj, ja muszę policzyć. Yy, zero. zero. Zaczekaj. zero. Okej. Już, enter. I teraz zobacz y, rynek i zobaczę, czy dobrze wystawiłaś. Y, tak, za milion.
Tak.
Dobrze, widzowie, więc no pa pa.
Ale, ale my jeszcze będziemy.